Dla każdego siedliska leśnego jest przypisany jakby zestaw gatunków drzew, które najlepiej się tam czują, najlepiej rosną. Tak przyroda to ustawiła. Na terenach, na których w większości występowały jodły, buki, las mieszany występował z jaworami, z domieszką świerka, w tej chwili mamy praktycznie czyste świerczyny. Te tereny, gdzie nie ma tej zgodności gatunków drzew z danym siedliskiem, objęto ochroną czynną. Natomiast tereny, w których ta zgodność istnieje, w większości, no w znaczącej większości są objęte ochroną ścisłą. Tam człowiek w ogóle nie ingeruje. Jeżeli widzimy kogoś, że coś robi przy drzewie, to wyłącznie z przyczyn bezpieczeństwa, że na przykład takie drzewo spadło na szlak albo zagraża budynkowi, schronisku. Natomiast na terenie ochrony czynnej oraz krajobrazowej, tam możemy się spotkać z właśnie wycinaniem drzew. Mamy jakby dwa uzasadnienia. Jedno to jest usuwanie drzew, które przeszkadzają młodszym pokoleniom, które są gatunkami tymi docelowymi, czyli usuwanie na przykład świerka przygłuszającego buka i jodłę. Drugim takim uzasadnieniem jest reagowanie na zjawiska takie jak wiatrołomy czy gradacje owadów typu kornik drukarz, które zabijają drzewa. Dlaczego te zjawiska w ogóle u nas mogą występować? Po pierwsze, bardziej podatne na takie wielkopowierzchniowe oddziaływanie tych czynników są drzewostany, które najbardziej odbiegają od stanu naturalnego. Natomiast w miejscach, gdzie my mamy wprowadzać następne pokolenie innych gatunków, ta biomasa świerkowa wpływa niekorzystnie na to siedlisko. Wygląda to czasem dla ludzi w pierwszym momencie idealistycznie nastawionych dosyć drastycznie, że w parku takie czynności się wykonuje. Przyjeżdżamy tu do Parku Narodowego, żeby odpocząć, przyjeżdżamy po to, żeby chłonąć nieskażoną przyrodę. Ona nie jest taka nieskażona i musi podlegać pewnym oddziaływaniom właśnie czynnym, żeby dla przyszłego pokolenia była. Dużo nas czeka, żeby tego typu edukację i zrozumienie społeczeństwa tych czynności dokonać.
W tatrzańskich lasach zdarzają się co jakiś czas zjawiska katastrofalne, niszczące to, co nam się wydaje, że nie powinno ulec zniszczeniu. Patrząc na to przyrodniczo, zrozumiemy, że to, co my uważamy za katastrofę, jest cyklicznym zjawiskiem naturalnym przyrodniczym. Powoduje on czasem na wielu powierzchniach, na Słowacji się to zdarzyło w 2004 roku, że tysiące hektarów drzew zostało powalonych przez wiatr i na to nie ma rady. W ogóle przyroda kształtuje się progowo poprzez zjawiska tak zwane katastrofalne. To reguluje prawidłowość, które gatunki są w stanie przetrwać lub które są eliminowane. Nas to boli, drażni, bo one czasem występują raz w naszym życiu. Z punktu widzenia przyrodniczego powinniśmy zaakceptować te zjawiska, oczywiście jeżeli nie dotykają życia, zdrowia czy majątku ludzkiego. Jeżeli człowiek ingerował wcześniej w przyrodę, tak jak w tatrzańskich lasach, zmienił zupełnie skład gatunkowy w reglach dolnych, ta częstotliwość zjawisk, które my możemy nazywać katastrofalnymi, wzrasta. Czyli ilość i jakość tych tak zwanych katastrof jest większa na terenach, w których człowiek już coś zmieniał.